Jah Rastafari. So go ahead, man, read.
Jaki fail. W ogóle. <laughs> Co to miało być? Zapomniałem gadu gadu wyłączyć, wybaczcie mi. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Dobre, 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 dobre. Hej, cześć, witajcie w kolejnym, w kolejnym, w pierwszym odcinku Samemu w Klockach. Ja jestem Fataaality i chcę was zabrać w moją przygodę. E, więc tak... E, już nagrałem wcześniej pierwszy odcinek, ale był jeden haczyk, nie było mojego głosu. A nie chciałem wrzucać wam pusty odcinek e, o tym, jak e, biegam, wydobywam, bo ja stąd wydobywałem rzeczy. I to się niestety nagrało, ale bez dźwięku, więc to usunąłem. Szkoda mi było miejsca na to, więc kręcę od nowa, będę wam mówił. Pójdziemy sobie coś ściąć, może, może poszukać jakichś fajnych terenów. Ogólnie popodróżować. Tu wykopałem trochę węgla. Węgiel, żelazo. Tam już wszystko sobie przetopiłem. Upsi. I tak, Minecraft, Minecraft, Minecraft. Będziemy teraz żyć tym Minecraftem, żygać i wszystko naraz. Zapomniałem wam, nie wiem czy nie pokazywałem wam. Proszę bardzo. Ty, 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 ty. Moja piwniczka. Mm, tu w ogóle miałem żelazo. Miałem sobie zrobić takie właśnie taką dziurę w ścianie też tu, ale zobaczyłem żelazo i takie są efekty tego. Proszę bardzo. I co tu jeszcze mogę wam pokazać? Um, a jak zwykle wszystko usegregowane ładnie. Ja tak lubię. Tu jedzenie, tu jakieś narzędzia, tutaj różne. Tu mamy drewno, tu mamy cobble, dirt i szkło. Też piasek i różne takie gravele i te inne śmieci. Dobra, tu mam swój ekwipunek wyjściowy. <laughs> Żelazo. Żelazo będę mógł zanieść na dół. Gdybym stracił, to też mogę zanieść na dół. Jeszcze tylko wezmę jedzenie. <clears throat> Wezmę sobie jedzenie. Um, to nie. Tu. Um, coś mi... Co to jest? O... Gdzie ja mogę włożyć? Tutaj chyba włożę. To. Chociaż mógłbym sobie zrobić mieczyk. Właśnie, to. To. I jazda.
I tak, y, w, żebym nie zapomniał tego gadać, co gadałem w tamtym y, odcinku, co niestety źle wyszedł. Y, to będzie taka seria, coś na podstawie S K K F-a i Mister Czułka, czyli interaktywnie. Czyli będziecie musieli mi mówić, znaczy będziecie musieli, po prostu możecie mi mówić, co mam w przyszłym odcinku zrobić, czy na przykład w przyszłym, na przyszły odcinek wgrać mody, czy może na przyszły odcinek, y, iść gdzieś, mm, nie wiem, na potworki, y, iść po surowce, szukać świątyń, y, rozmaitości po prostu. To jest takie coś, że będziecie mi mówić po prostu, co mam robić, co mam może zbudować, ale oczywiście, żeby to nie było coś takiego wielkiego i też coś, co mógłbym osiągnąć. Yy, czyli na pewno pomijamy pomniki, bo nie mam zamiaru szukać owiec, farbować tego wszystkiego i wiecie. A kreatyw to jakoś tak za bardzo nie mam ochoty używać na tym świecie. No, klatki spadają. Boże, nienawidzę tego. Mm, dobra. Aha, miałem zrobić sobie mieczyk i... Jezu, trzynaście F P S-ów. Tak, tak, tak. Tak, tak. Chciałem sobie piasek. Okej, wróciłem, ponieważ miałem malutkie problemy z wchodzeniem do pokoju, ale już wszystko jest pod kontrolą. Zrobiłem sobie tak troszkę rzeczy. Yy, oczywiście spadek klatek znowu musi być. Boże, ja muszę zczaić. Co mam zrobić, żeby te klatek, żeby te klatki tak nie spadały? Oj, to chyba będzie się robiło już ciemno. Dobra, to nie będziemy ruszać w nocy. Zrobiłem sobie zbrójkę, żeby się czuć bardziej bezpiecznie, gdy będą mnie creepery atakować. dwanaście F P S-ów, Boże.
Jah Rastafari, so go ahead, man, read.
Jaki fail. W ogóle. <laughs> Co to miało być? Zapomniałem gadu gadu wyłączyć, wybaczcie mi. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Dobre, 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 dobre. Okej. Dobra. Dzień. Dzień jak co dzień, dzień po dniu. I lecimy. Oczywiście, może jestem na short. Grafikę.
A może max F P S? O mój Boże, pięć klatek. Zrównoważona. Krótka. O. Dam sobie krótko. Krótkie renderowanie, bo mi nie jest potrzebny jakiś tam short, czy large, medium, ani normal, czy jak tam się zwie. Po prostu short mi wystarczy. Weźmiemy sobie troszeczkę, zbierzemy piachu. Pozbieramy jajek. O, węgiel się nada. Takie coś, więc Minecraft internak-, interaktywnie. Czyli po prostu wy będziecie mi mówić, co byście chcieli widzieć w następnym odcinku. Oczywiście jestem skłonny do użycia modów. Od razu uprzedzam, że będę lamił z modami, ponieważ ja modów nie ogarniam, nigdy nie grałem na modach, a chętnie bym się przekonał, jak to jest. Wiecie, tak sobie zagrać na modach. Takie coś jak Husiek, nie? Może będziecie mieli jakąś paczkę fajną dla mnie, podeślecie sami, zrobicie tą paczkę, ja oczywiście was zareklamuję, że tak powiem. Yy, powiem, że to od was paczka, że wy robicie paczki, że no, będziecie mieli szansę też zdobyć trochę widzów. Oczywiście jestem do tego skłonny, nie jestem jakimś żulem, tylko że jestem leniem, nie chce mi się kręcić. Czasami mam ochotę po prostu, nie wiem, zaszyć się gdzieś i, i nie nakręcać nic. <laughs> Z tym gadu gadu to były, to co jaja były równe. Co to miało być w ogóle? No, więc to jest też taki bardziej odcinek informacyjny. Nie będzie dosyć długi. Też nie mam, muszę sobie obczaić coś na internecie o tych F P S-ach, bo to jest niemożliwe. Kiedyś na początku, jak nagrywałem Minecrafta, to było pięknie, trzydzieści klatek i się trzymało. Teraz to wszystko spada. Ja po prostu nie, nie wiem, jak to naprawić. I będę musiał się za to wziąć. Hmm. Kurwa, spadek tych F P S-ów. Dobra. Pozbieram... Aha, to był węgiel w ogóle. Słodko. Gravel. Na razie tak, żeby mi się ta woda nie lała. Z tych obrzeży weźmiemy. Oj. No i właśnie o tym mówiłem. Ale dużo się nie wlało. Może coś tu znajdę? Gravel też się przyda na jakieś dróżki czy coś. No co mi tam, pozbieramy sobie trochę gravelu. Tak, jeżeli będziecie słyszeć taką ciszę, w sensie, że nic nie będę mówił, to się nie martwcie. Ja właśnie wrzucę, w tym momencie będziecie słychać fajną muzyczkę, którą wrzucę. Tak. Oj, chyba zaraz właśnie, niepotrzebnie, niepotrzebnie.
Dobra. Git. Okej, wszystko zmyło. Zrobimy sobie może jakiś mob... Czy może nie mob grinder, ale może jakiś spawner sobie znajdziemy w pobliżu mojego domu. I wiecie, i się zrobi tam jakieś różne trikasy, frykasy i... I po prostu to będzie się woda wlewać, nie? Yy, muszę znaleźć teraz ten węgiel, który ja znalazłem, ale nie wiem, gdzie on był. Tutaj. Oj, żelazo nawet jest. Mi się tej wody pozbył, ale... Utraciłbym taki fajny biom. Jest tam jeszcze więcej żelaza. Okej. Już dwadzieścia klatek, jaj. O kurczę. Kurczę, ale serio, ludzie, to nagrywanie sprawia mi frajdę. Niektóre odcinki może są mi nudne, ale niektóre to nawet aż, kurde, aż chce się nagrywać bez końca, ale potem, wiecie, rendering. I to wszystko. Nie wiem, w ogóle kliknąłem raz, a mi postawił dwa klocki. Mm. Hardkorowy. Dobra. Tu sobie zbierzemy. Exp, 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 exp. Mm, mm, mm. Kopanie węgla. Takie pracochłonne. A tak. Muszę zejść pod wodę teraz. Ach. Pozbierać to. Nabrać powietrza. O, żelazo. No, stawaj na tym. No, co jest? Ściąga mnie ta woda. Okej. Jezu, czemu ja tu nie łapię powietrza? Dobra. I w dół. I w górę. Ale przekopałem to wszystko. Normalnie. Szał. Okej. A teraz mamy taki trik. Pataratata. Tajna skrytka. Dobra, idziemy, bo robi się, zacz-, zaczyna robić się... O nie, wydawało mi się, że będzie padać albo deszcz. Węgielek. Dobra, wypływamy i idziemy w stronę domu i chyba będziemy kończyć ten odcinek. Boże, te klatki, no.
Ja pierdzielę. Nie no, ja muszę poczytać o tym. Żeby nie było takiego spadania klatek. Może się popytam kogoś. Może ktoś mi pomoże. Dobra. Jestem w domu. Odłożę węgiel. To możemy przetop... Albo nie, zrobimy tak. To zrobimy tak. Potem zrobimy więcej piecyków. Tak, tak, na razie. Dobra. To było na tyle. Pamiętajcie o tym, o czym wam mówiłem. No. Pozwolę sobie użyć yy, stwierdzenia. Raz lama, zawsze lama. Z pozdrowieniami dla młoci. Myślę, że obejrzysz ten odcinek tylko może po to, by usłyszeć to, co właśnie powiedziałem na końcu filmu. Ale dobra. Dzięki za oglądanie, skomentujcie mój filmik, złapkujcie, dodawajcie do ulubionych. Stwórzmy porządny kanał na YouTube. No. I bądźcie aktywni. Dzięki. W ogóle sam teraz mi się obraz przeskoczył. Dziwne, dobra. Dzięki i trzymajcie się. Może tak będzie kulturalnie. Pa, pa. Cześć.